Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Polska wygrywa z Andorą. Matty Cash w końcu debiutuje w reprezentacji biało-czerwonych. Skandaliczne zachowanie Neymara podczas meczu. Sergio Aguero może zakończyć przedwcześnie swoją karierę. Oraz Samuel Umtiti, który zrobił bardzo dobre wrażenie na Xavim Hernandezie. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was proszę również o zostawienie kciuka w górę. Jesteśmy już naprawdę blisko, aby było nas już 240 tysięcy. Dlatego jeżeli mnie oglądasz, a nie subskrybujesz, to bardzo Cię proszę, abyś to zmienił. Widzom, którzy już to robią, serdecznie dziękuję. A teraz ja już nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Wczoraj reprezentacja Polski zagrała kolejny mecz eliminacyjny Mistrzostw Świata 2022, w którym na wyjeździe zmierzyli się z Andorą. Już w pierwszej minucie czerwoną kartkę dostał napastnik gospodarzy, który brutalnie sfaulował Kamila Glika. 4 minuty później Polacy już prowadzili po trafieniu Roberta Lewandowskiego, któremu podawał Kamil Jóźwiak. W 11 minucie było już 2-0 po trafieniu wspomnianego Jóźwiaka, który dostał świetną piłkę od Przemysława Frankowskiego. Niestety mimo widocznej przewagi jeszcze przed pierwszym gwizdkiem straciliśmy bramkę za pośrednictwem rzutu wolnego. Na szczęście szybko naprawiliśmy własny błąd, zdobywając gola na 3-1, którego autorem był Arkadiusz Milik. W końcu zobaczyliśmy również debiut Matty Casha, który wszedł na murawę w 63 minucie za Frankowskiego. Jego debiut myślę, że można uznać za udany. Robert Lewandowski jeszcze w drugiej połowie dorzucił swoją drugą bramkę, uderzając perfekcyjnie z główki po rzucie rożnym, ustanawiając końcowy wynik spotkania na 4-1. Wracając jeszcze do Casha, w pomeczowym wywiadzie podzielił się on swoimi odczuciami. Jest niesamowicie, cieszę się każdym momentem. Chłopacy przyjęli mnie bardzo miło. Mam nadzieję, że dużo razy zagram dla kadry. Dzisiaj to był bardzo wzruszający moment dla mnie i mojej rodziny. Zapamiętam tą datę na zawsze. Warto również pokazać tego tweeta, który przedstawia niechlubne osiągnięcie naszej reprezentacji, która jako jedyna straciła w jednym roku kalendarzowym bramkę San Marino, jak i Andorą. Co do meczu z Węgrami, będzie on dla nas jedynie formalnością, ponieważ już zapewniliśmy sobie grę w barażach do Mundialu 2022, w których możemy zagrać z nieokreśloną dużą liczbą drużyn. Wśród nich może być niestety Chorwacja, Włochy, Hiszpania czy Portugalia, natomiast z lżejszych rywali Szwecja, Ukraina, Czechy czy Szkocja. Na chwilę obecną nie możemy przedstawić naszego ścisłego grona potencjalnych rywali w barażach, ale obiecuję, że w kolejnych materiałach z pewnością będę Was o tym informował. W komentarzach napiszcie, jak oceniacie wczorajszy mecz biało-czerwonych oraz debiut Matty'ego Casha.
Nie trzeba się specjalnie interesować piłką nożną, aby przynajmniej kojarzyć takiego piłkarza jak Neymar. Brazylijczyk jest jedną z najbardziej popularnych osób na świecie, na co dowodzi chociażby jego Instagram, który śledzi 165 milionów osób. Z piłkarzy jedynie Cristiano Ronaldo i Leo Messi mogą pochwalić się większą liczbą followersów. O Neymarze było głośno na mundialu w 2018 roku, ze względu na jego symulację podczas faulu, które stały się wiralem w internecie. 29-latek ma na swoim koncie więcej tego typu osiągnięć, a teraz ponownie o nim słyszymy w dość negatywnym kontekście. Reprezentacja Brazylii w piątek rozegrała mecz przeciwko Kolumbii, który wygrali 1-0 po golu Lucasa Paquety. Warto wspomnieć, że asystował przy jego bramce Neymar, o którym jednak było głośno po tym spotkaniu z innego powodu. Już w 8 minucie gwiazdor PSG dosadnie dyskutował z arbitrem meczu, Roberto Tobarem, który nie odgwizdał rzekomego faulu Davinsona Sancheza. Neymar nie tylko dotykał sędziego, ale krzyczał mu prosto w twarz, za co o dziwo nie otrzymał kartki. Swoją złość do arbitra pokazywał niemal przez całe 90 minut. Natomiast kartkę i tak otrzymał w 74 minucie za spóźniony faul. Trzeba przyznać jedno, Brazylijczyk nie jest najprzyjemniejszym typem zawodnika. Może właśnie dlatego Roberto Tobal podchodził do niego z dystansem. Pytanie tylko, czy słusznie? Na to odpowiedzcie sami w komentarzach. Warto również powiedzieć, że dzięki wygranej z Kolumbią Brazylia nadal po 12 kolejkach jest niepokonana, mając na koncie 11 zwycięstw i 1 remis. Są również liderami swojej grupy i awans na mundial w Katarze mają już zagwarantowany. FC Barcelona nie ma szczęścia do transferów w ostatnich latach, czego świetnym dowodem będzie obecny temat. W 2017 roku klub kupił Ousmane Dembele z Borussii Dortmund za niecałe 150 milionów euro i za bardzo podobne pieniądze w 2018 roku ściągnęli Philippe Coutinho z Liverpoolu. Obaj zawodnicy byli w tamtym czasie w swojej życiowej formie, pełniąc kluczowe role w drużynie. Jak jednak teraz wiemy, zarówno jeden, jak i drugi nie wnoszą wiele do zespołu z Katalonii, a gaże trzeba im regularnie płacić. Latem tego roku wydawałoby się, że Barca ubiła dobry deal, kontraktując jako wolnego zawodnika Sergio Aguero. Legenda Manchesteru City miała zastąpić Luisa Suareza, którego Barca bezmyślnie oddała za grosze do Atletico Madryt. Problem polega na tym, że i z Argentyńczyka klub nie będzie miał prawdopodobnie żadnego pożytku. Aguero świeżo po transferze na Camp Nou odniósł kontuzję łydki, która wykluczyła go z gry na 2 miesiące. Teraz natomiast od dłuższego czasu 33-latek ma poważne problemy z sercem. Jak podaje tamtejsze Catalonia Radio, wykryta u Sergio arytmia jest na tyle poważna, że może go zmusić do wczesnego zakończenia kariery. W ostatnich latach problemy z sercem są dość często spotykanym zjawiskiem w piłce nożnej. Zawał serca przeżył m.in. 29-letni Christian Eriksen oraz Iker Casillas, który rok temu zakończył karierę. Lekarze obawiają się, że do podobnego incydentu może dojść i w przypadku Aguero, dlatego coraz więcej ekspertów w tej dziedzinie odradza mu profesjonalnego uprawiania sportu. Catalonia Radio wciąż ma nas informować co do nowych doniesień związanych z obecnym stanem zdrowia Sergio Aguero. Myślę, że świetnie byłoby go jeszcze zobaczyć na murawie, ale warto również pamiętać, że ma się jedno zdrowie i przede wszystkim życie, o które trzeba po prostu dbać.
Warto przejść do nieco bardziej pozytywnego tematu związanego z nowym szkoleniowcem FC Barcelony i piłkarzem, który może dostać drugą szansę. Xavi Hernandez, czyli wychowanek i legenda Dumy Katalonii, stoi przed bardzo ważnym egzaminem, jakim będzie odbudowanie przeciętnej formy Blaugrany. Na pewno nie będzie to łatwe zadanie, bowiem z tego co wiemy, budżet Hiszpana na najbliższe okno transferowe wynosi jedynie 10 milionów euro, czyli jest on mniejszy nawet od klubów Premier League, które walczą co najwyżej o środek tabeli. Xavi dlatego będzie musiał przede wszystkim bazować na obecnej kadrze oraz wychowankach z Akademii Barcelony. 41-latek ma już za sobą pierwsze sesje treningowe, na których ku zdziwieniu wielu z Was największe wrażenie na szkoleniowcu zrobił Samuel Umtiti. Xavi miał go nawet pochwalić przy obecności reszty ćwiczących piłkarzy, co tym bardziej może szokować. Francuz w ostatnich latach ma niemałe problemy z urazami, które często go dotykają. A od kiedy Ronald Koeman został trenerem Barsy, Umtiti przestał być rozpatrywany jako podstawowy zawodnik. W tym sezonie 27-latek nie spędził na murawie ani minuty, a dzięki Xaviemu w końcu taką szansę może dostać. Mistrz świata z 2018 roku jeszcze parę lat temu był uważany za jednego z najlepszych obrońców La Liga. Tak więc nadal ma szansę, aby ponownie stać się ważną postacią w drużynie z Katalonii. Jeszcze przed przybyciem Xaviego mówiło się, że Umtiti prawdopodobnie odejdzie w zimowym oknie transferowym, ale teraz plany te mogą się zmienić. FC Barcelona po 12 kolejkach zajmuje 9. miejsce, jednak aż 4 drużyny przed nimi mają za sobą o jedną kolejkę więcej. Tak też Blaugrana wciąż ma szansę, aby do końca roku znaleźć się w pierwszej piątce. Piszcie w komentarzach, czy według Was Xavi Hernandez zdoła odmienić losy Barsy, czy może klub ten czeka taki sam kryzys, co Arsenal albo jeszcze niedawno AC Milan. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych filmach. Na razie!